Na premierę tych monitorów czekałem najbardziej w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, no i już tu są. Mowa o najnowszych OLEDach z serii UltraGear od L G, których przedsprzedaż ruszyła właśnie ekskluzywnie w sklepie x-kom. Ja miałem okazję przedpremierowo pobawić się modelem trzydzieści dwa G S dziewięćdziesiąt pięć U E i powiem Wam, że robi on piorunujące wrażenie. Nie dość, że to pierwszy woled trzeciej generacji, który ma trzydzieści dwa cale, cztery K, odświeżanie wynoszące dwieście czterdzieści herców, no to producent dorzuca tutaj po raz pierwszy funkcję Dual Mode. Na czym ona polega? Jeden magiczny przycisk zmniejsza nam rozdzielczość do Full H D i pozwala grać aż na czterystu osiemdziesięciu hercach. No będziemy potrzebować do tego naprawdę mocnego kompa, ale gra na takiej płynności to jest kompletnie inny wymiar. Z tej serii znajdziemy również modele dwudziestosiedmio-, trzydziestocztero-, trzydziestodziewięcio i czterdziestopięciocalowe. Jestem najbardziej ciekaw tej wersji trzydziestodziewięciocalowej, ale jest taki haczyk, że funkcja Dual Mode jest dostępna tylko w trzydziestodwucalowym flagowcu. Który z tych monitorów Wy postawilibyście na swoim biurku?